Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Podróże z herbatą. Tym razem chciałbym odpowiedzieć na pytanie któregoś z widzów, jak wybierać herbatę w herbaciarni, jakimi kryteriami się stosować. Proszę Państwa, żeby dobrą herbatę wybrać, trzeba się stosować według wszystkich zmysłów. Czyli podstawowy to wzrok, słuch, herbata też strzela, zapach, jak ona pachnie, no i oczywiście smak. Warto też słuchać i mocno nasłuchiwać to, co mówi nam sprzedawca. Jeśli dobry sprzedawca nam doradza wybór herbaty, to on wie, o co zapytać, żeby dobrać właściwy produkt do klienta. Jeśli zaczynacie swoją przygodę z herbatą, to no, niestety mało wiecie, więc właściwie w pełni polegacie na wiedzy sprzedawcy. Jeśli ten sprzedawca chce Wam tylko ten produkt sprzedać, to Wy łatwo to rozpoznajecie i warto wziąć to pod uwagę przy zakupie. Jeśli sprzedawca chce Wam szybko sprzedać jakąś herbatę i mówi, że ona jest najlepsza dla Was, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że on chce po prostu tej herbaty się pozbyć, bo mu długo na magazynie siedzi. Także pierwszym podstawowym takim kryterium to jest po prostu znalezienie takiego człowieka, który Wam herbatę mógłby sprzedać, który za wszelką cenę chce dobrać tą herbatę do Was. I tym się kierujcie, czyli po prostu trzeba rozpoznać, czy to jest osoba, która chce nam to sprzedać, czy ona chce nam opowiedzieć o herbacie, chce nas czegoś nauczyć. Jeśli chce nas czegoś nauczyć, to może nam nawet zaparzyć herbatę. I w dobrych herbaciarniach, w prawdziwych herbaciarniach sprzedawca najpierw parzy klientowi herbatę, jeśli ten klient jeszcze nie jest przekonany, jeśli się nie zna. I oczywiście smak, zapach herbaty dla niewprawnego klienta jest tylko podstawowym kryterium wyboru i najczęściej jak ładnie pachnie herbata, on ją kupuje. Także prawda jest taka, że najwięcej herbat w sprzedaży, a ich jest bardzo dużo, bo tutaj jest tylko niewielki wycinek tych herbat, które są dostępne w ofertach, to są herbaty aromatyzowane. No i one są wybierane, kupowane dlatego, że pachną i że łatwo dokonać wyboru na podstawie ich podstawowych cech. Natomiast podstawowe cechy suszu prawdziwej herbaty liściastej to jest właśnie właściwy rodzaj zwinięcia liści, właściwy sposób przechowywania. Jeśli przychodzimy do herbaciarni i widzimy, że ta herbata jest źle przechowywana, jeśli ona jest zwietrzała, no to proszę Państwa, to nie oszukujmy się, taka herbata bardzo szybko traci swoje właściwości i nawet najdroższa herbata bardzo szybko potrafi stracić wszystkie te cechy, które ją wyróżniają. Także warto troszkę przyuważyć, jak wchodzimy do herbaciarni, do prawdziwego sklepu z herbatą, albo takiego, który się w ten sposób prezentuje, w jaki sposób te herbaty są przechowywane.
Jeśli są przechowywane tak jak na przykład tutaj, czyli w szczelnych słoiczkach, z dala od wilgoci, z dala od słońca, w ciemnym opakowaniu, może być szklane, może być metalowe, puszka, no to wtedy już mamy pierwsze takie kryterium potwierdzone, że ktoś tutaj uważa na tą herbatę, nawet jest małe opakowanie, co też świadczy o tym, że ona tutaj, wiadomo, że jak się często otwiera, ona wieczeje, a gdzieś jest zapakowana dokładnie, szczelnie z dala od wilgoci, od aromatów jakichś dla niej niebezpiecznych. Czyli w ten sposób. Trudno jest tak naprawdę bezpośrednio, jednoznacznie odpowiedzieć, czym się kierować. Tak jak mówię, jeszcze raz powtarzam, wszystkimi zmysłami i warto wybrać dobrego sprzedawcę, który nam doradzi ten produkt. Jeśli chcecie zacząć przygodę z herbatą albo już ją kontynuujecie, warto po prostu wybierać małe ilości herbaty, kupować małą ilość. Dlaczego? Dlatego, że możemy szybko ocenić smak tej herbaty, jakość, czy ona do nas pasuje i po prostu jeśli nam nie pasuje, nie będziemy zawiedzeni, że jeszcze nam dużo zostało, a nie wiadomo, co z tym zrobić. Cena herbaty niestety dla wielu klientów, którzy zaczynają przygodę z herbatą, jest odstraszająca. Prawda jest taka, że herbata liściasta szlachetna jest produktem wielokrotnego użytku, czyli można taką herbatę 2, 3, 4, 10 i nawet 20 razy zaparzać. Wszystko zależy od jakości, od rodzaju herbaty i od sposobu przygotowania. Natomiast prawda jest taka, że im herbata droższa, tym lepsza. Nie oszukujmy się, także jeśli ktoś z Was lubi dobre herbaty albo ma takie ciągotki do bardzo wysokich jakościowo herbat, prosiłbym nie bać się kupować takie herbaty. Dlatego, że to nie znaczy, jeśli herbata kosztuje na przykład 100 zł za 100 gram, że ona nas będzie bardzo dużo kosztować. My, sprzedawcę, możemy upoważnić do tego, żeby on nam niewielką ilość tej herbaty sprzedał. To my mamy sobie sprawiać przyjemność. Jeśli sprzedawca dobrze nam dobierze produkt, mało nam sprzeda, to wiadomo, że będzie miał stałego klienta. Także warto swoje prawa tutaj konsumenckie dochodzić i właśnie niewielką ilość suszu kupować i nie wstydzić się tego. My mamy prawo jako klienci, jako konsumenci herbaty dobrej, wysokojakościowo, po prostu niewiele jej spożywać na samym początku, żeby się z nią zapoznać. Prawda też jest taka, że jeśli jesteśmy już stałymi klientami i nam jakaś herbata smakuje, można negocjować ze sprzedawcą i kupić większą ilość herbaty dla nas po bardziej okazyjnej, bardziej atrakcyjnej dla nas cenie. Ale to z czasem. Cóż, podróże z herbatą. Zacznij i ty.